Witam Was w dzisiejszym materiale. Materiał no, pojawia się już dwa tygodnie od poprzedniego, przepraszam Was za to, ale będzie to pierwszy materiał związany po prostu z farmingami. No i co, no dzisiaj omówimy sobie po prostu, który mobilny farming jest najlepszy, porównując sobie wszystkie po kolei. Omówimy sobie ich nowości, wygodę, no po prostu komfort grania i inne rzeczy związane z tymi farmingami. Więc co, nie przedłużając, przejdźmy do materiału. No więc co? Pierwszym farmingiem, którego sobie omówimy, jest Farming Simulator dwanaście. Był to farming, który wcześniej był dostępny w sklepie Play, a teraz musimy sobie go próbować pobierać, no nieraz z dziwnych stron, które mogą zawierać wirusy, ale jednak da się go pozyskać. Na początku ten farming był stworzony pod konsolę Nintendo trzy D S, no i po prostu potem był przerobiony na grę mobilną. W tamtym czasie no, gry na telefony się rozwijały i on na tle innych gier związanych z rolnictwem na telefon wyróżniał się po prostu wykonaniem. Ale no, ktoś się może zapytać, no czemu go nie ma na tym sklepie Play? Jest to związane z tym, że Giants najpierw współpracował z Astragonem. Astragon razem z Giantsem tworzyli wcześniejsze symulatory no, farminga, no co wiele będę mówić, farmy. No i gdy Farming Simulator dwanaście już był tworzony, został wypuszczony sklep Play, ale Giants chciał się oddzielić od Astragonu, aby być po prostu niezależnym. I wtedy na, powiedzmy, na, na podstawie tej umowy, licencji, no Farming Simulator dwanaście musiał być usunięty z sklepu Play. No oczywiście ten farming zawierał głównie Deutz-Fahry, ale była to gra ciekawa, no niestety pojawiła się na krótko w sklepie Play. Następnym farmingiem jest no bardzo dobrze znany Farming Simulator czternaście. Jest to farming, który poprzedza piętnastkę, a wychodzi po trzynastce. Zawiera on licencję z trzynastki, no i oczywiście jest ulepszony w porównaniu do dwunastki. Jest lepiej zoptymalizowany, no i graficznie już to wygląda jeszcze lepiej. I mogę Wam tylko tyle powiedzieć. Ten farming ma najwięcej wyświetleń pod względem zwiastunów na kanale, no, Farminga Giantsa, jak to woli. No i jednak jest to chyba jeden z najbardziej znanych symulatorów farmy, no, mobilnych, o ile nie najbardziej znanym, pod względem pobrań na sklepie Play. I by ktoś nie wiedział, obecnie czternastka posiada kolosalne sto milionów pobrań na samym sklepie Play. Wtedy też to rozwinęły się bardziej multiplayery i po prostu ten farming rozwinął, no powiedzmy same farmingi na telefony, bo jednak on był małą, lekką grą, dobrze zoptymalizowaną i co najważniejsze prostą, dostępną na praktycznie każdy telefon. Następnym z tych farmingów jest no klasyczny Farming Simulator szesnaście. Jest to farming, który już ma więcej nowości, Oczywiście grafika się znowu zmieniła i zostało dodane, co najważniejsze chyba, leśnictwo. Gra ta była dobrze zoptymalizowana, fajnie się na niej gra, jest dalej dostępna w sklepie Play, ale niestety, powiedzmy, proces instalacji był podcięty, powiedzmy ich skrzydła były podcięte głównie tym, że po prostu ta gra była na początku płatna. No ale jest to w każdym bądź razie dobry farming, aktualnie jest za darmo, jest dostępny w sklepie Play. Więc teraz przejdziemy sobie no chyba do jednego z najlepszych farmingów w historii, oczywiście mobilny. No i chyba nie zaskoczę wiele osób, tym farmingiem jest Farming Simulator osiemnaście, którego możemy dosłownie nazwać cudem. Jest to farming, który jest bardzo dobrze zoptymalizowany, posiada leśnictwo, posiada też multiplayer, oczywiście no przez jeden internet. I oczywiście ta gra jest bardzo dobrze zoptymalizowana, ma wiele nowych maszyn. Jeśli dobrze się pogrzebie, da się no dodać jakieś mody, na przykład zmienić mapę, co widzieliście na kanale P Z, gdzie po prostu była no Winter Mod, czyli świąteczna mapa z podstawki Farminga Simulatora osiemnaście. Ten farming no też niestety był na początku płatny, ale za te pieniądze, które trzeba było zapłacić, naprawdę fajnie można było sobie na tym pograć, bo jest to gra dobrze zoptymalizowana i przemyślana. No i oczywiście ten farming posiada sporo maszyn, oczywiście ekonomia chyba też jest dobrze rozwinięta, jest po prostu przyjemny w samej rozgrywce, bo po prostu gra się tak nie nudzi. Więc następnym farmingiem z kolei już jest no gorszy moim zdaniem Niestety ku no powiedzmy smutkowi większości chyba graczy, no ten farming przeszedł pod powiedzmy bardziej podobieństwo dziewiętnastki i po prostu już nie mamy takiej kamerki z daleka.
F S dwadzieścia.
No i moim zdaniem to lepiej nie działa wcale na telefony, bo dwudziestka i późniejsza dwudziestka trójka są bardzo wymagające. No i niestety z tego, co słynęły poprzednie farmingi, czyli no z niewysokich wymagań, grania na praktycznie każdym telefonie bez większych lagów, tak jednak dwudziestka i dwudziestka trójka wymagają no więcej od telefonu. Po prostu nie może być to normalny telefon, no trzeba mieć mocniejszy telefon, oczywiście droższy, no i jeszcze te farmingi są płatne. No i oczywiście możemy pochwalić, że one fajnie wyglądają, ale jednak to jest mobilny farming, no i raczej powinien być dostępny na praktycznie każdy telefon, a tymczasem można mieć jakiś mocniejszy telefon, a ten farming i tak będzie lagował, bo wygląda jak z normalnego farminga takiej dziewiętnastki czy dwudziestki dwójki. No gdzie jeszcze tą dwudziestkę, którą teraz omawiamy, jako taką można odpalić na słabszym telefonie, na najniższych ustawieniach graficznych i nawet przyjemnie pograć sobie, no bo jest tam jednak kamera z pierwszej osoby, można wychodzić z ciągników, nie jeżdżąc w nich, jakieś maszyny można, mody, ale jednak multiplayer nie działa i nie ma leśnictwa.
No i tak samo przechodząc do dwudziestki trójki, która jest znów też bardzo wymagająca, nawet na najniższych ustawieniach graficznych bardzo potrafi ścinać na telefonie, no który nie jest jak super najnowszy. No i po prostu jest to farming, który no też jest płatny. No i oczywiście wygląda jak dwudziestka dwójka, no ale co z tego, jak nie będziesz mógł sobie nawet zagrać, jak go kupisz, bo po prostu twój telefon będzie za słaby. No i też jest tam kamera z pierwszej osoby. No i na początku był multiplayer, który został usunięty. To jest kolejnym minusem do samego farminga, no bo jednak multiplayer to, to jest rozwijanie gry, a to tylko ukróca skrzydła farmingom. No i oczywiście te farmingi wyglądają dużo lepiej, powiedzmy, no od osiemnastki. Są bardziej wymagające, no co moim zdaniem jest na minus, ale no największym minusem to też są modyfikacje, które trzeba no troszeczkę się pobawić. Na przykład w moim przypadku był problem z instalowaniem modyfikacji, bo po prostu no, trzeba grzebać w plikach gry. Jakby wiadomo, najlepiej by było po prostu mieć modhuba, którego nikt nie dodał do dwudziestki trójki. On by się przydał, bo jednak graficznie ta gra jest bardzo podobna do dwudziestki dwójki. Bo wiadomo, ktoś może mówić, że jest to bardzo fajny farming, wygląda jak dwudziestka dwójka, no tylko ten największy minus, nie jest dostępna dla każdego, a jest płatna. Więc to jest takie średnie, bo nie każdy może sobie na niej pograć, po prostu nie można się cieszyć ze samej rozgrywki, no bo jest jednak to wymagająca gra. Więc co, myślę, że już sobie omówiliśmy wszystkie farmingi i teraz mogę po prostu powiedzieć, który moim zdaniem, no wiem, że też raczej większości, ale to jest moja lista, jest najlepszy. Więc raczej nikogo nie zaskoczyłem, że najlepszym moim zdaniem farmingiem jest F S osiemnaście, czyli po prostu no Farming Simulator osiemnaście, no który jest bardzo dobrze wykonany. Jest to po prostu farming, który się nadaje na każdy telefon, obecnie już nie jest płatny. Można też w nim pogrzebać, jakieś modyfikacje wstawić, wiadomo, jest to pomieszane, ale da się to zrobić.
No i jest to raczej dobry farming, no bo gra raczej no nie laguje.
Ekonomia jest dobrze wykonana, no i po prostu człowiek się nie będzie nudził po jakiejś dłuższej rozgrywce. No czy krótszej, no bo też się tak zdarza. Po prostu jest to gra przeznaczona na każdy telefon, nawet na tych starszych raczej nie będzie wam lagować gry, bo jest ona bardzo dobrze zoptymalizowana, no co jest dość dziwną rzeczą jak na Giantsa, ale po prostu jest to gra dla każdego. No więc co, dziękuję wam za oglądanie materiału do końca, mam nadzieję, że miło spędziliście czas. Napiszcie też w komentarzu, czy takie filmy wam się podobają, czy wolicie może jednak jakieś filmy związane z normalnymi farmingami, czy z innymi grami. No więc co, lecimy przebić barierę magicznych dwustu subskrypcji, no która powoli się zbliża. Piszcie w komentarzach, jak chcecie następne filmy. Do następnego. Cześć!